Hejka kochani, z tej strony Julka, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem sama i dzisiaj wybieram mój outfit na Sylwestra. I przepraszam Was, że wczoraj nie było odcineczka, ale był shorts, więc na niego zapraszam, jeżeli go jeszcze nie oglądaliście. I no, już mam wybrane dwie kiecki w sumie na Sylwestra. Jakby nie zjedzcie mnie w komentarzach za to, że nie mam żadnych sukienek, które mają świecidełka jakieś. Chciałam taką, ale kurde nie mam żadnej takiej. Więc pokażę Wam moje dwie, które wybrałam. Pierwsza jest o taka. Tutaj ma takiego kwiatuszka. I ona jest wiązana. O, tutaj ogólnie się urwało, wiecie. To trochę. I z drugiej strony też. I tak tutaj się wiąże na środku. I no. Ale wybiorę chyba tą drugą, bo mi się tak bardziej podoba ta druga. Czyli mi się podoba bardziej ta. I ją też miałam na balu. Więc no. I tutaj ma z tyłu też takie zawiązywane. Gdzie tu jest? Aha, tu. Tutaj się zapina tak. Zapina i odpina. I no. Mi się bardzo podoba ta, więc ją chyba wezmę. I nawet nie trwało to 3 minut, bo no. Więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Wybieram outfit na Sylwestra, to Wam przypnę serduszko. I pa, pa!